To jest tłusty czwartek. Robię, żeby starczyło wszystkim, ale to jest niemożliwe. Najważniejsze to jajka, cukier, sól, cukier waniliowy do smaku, mąkę. A jak ja co będę dawał, to ja nie zdradzę swojej receptury. Tylko z marmoladą, ze śliwką, owszem, razem mieszane. Czysty smalec, trochę oleju, to wtedy są smaczne i ładne pączki, jak pani widzi, nie? To jest tajemnica. Ja nie patrzę na czas, ja patrzę na szybkość, na temperaturę tłuszczu, bo różne czasy są. 25 kg cukru, 5 litrów wody, ugotuje się, dodaje się trochę albo syrop ziemniaczany, albo ocet. I to się zagotuje i później się ubija. Ubija, aż będzie białe. Lubię dlaczego? Z jakiego powodu? Bo jest czysto zrobione i wiem, z jakiego surowca. Prosta odpowiedź. Wie pani, jak się, dobry pączek tak smakuje, że jak się zje jeden, to by się chciało zjeść więcej.